Na stole mamy już rozłożone karty z cyframi oraz dopasowane do tych kart, dopasowana do tych kart odpowiednia ilość żetonów. Piotrusiu, poprzednio poznałeś, co to są liczby parzyste. Dzisiaj nauczymy się, co to są liczby nieparzyste. Sprawdzimy teraz, które żetony mają parę, a które nie mają pary. Tylko będziemy sprawdzać, czy wszystkie żetony, które są, składają się na daną cyfrę, mają parę. Czy tu wszystkie żetony mają parę?
Mm-mm.
Nie, to zostawimy. A tutaj czy wszystkie żetony mają parę?
Tak.
Mhm. To sobie odwrócimy tą cyfrę. Czy tu wszystkie żetony mają parę?
Nie.
Mhm. To zostawimy. A tutaj?
Tak.
Mają. Czy możesz dalej sam poodwracać te cyfry, których, których wszystkie żetony mają parę?
Mhm.
No to proszę.
Ten jeden nie ma, ale ten ma.
Mhm. Wszystkie mają parę, masz rację.
Tutaj nie wszystkie mają parę, ale tutaj mają.
Mhm.
Tutaj nie mają, a tutaj mają.
Mhm. Przeczytaj cyfry, które Ci zostały.
Jeden, trzy, pięć, siedem, dziewięć.
Jeszcze raz.
Jeden, trzy, pięć, siedem, dziewięć.
Te cyfry, które przeczytałeś, to są liczby nieparzyste. Liczby nieparzyste to takie liczby, w których nie wszystkie żetony mają parę. Co to są liczby nieparzyste?
To takie, które nie mają pary.
Których nie wszystkie żetony mają parę. Masz rację. Dzisiaj poznałeś liczby nieparzyste. Możesz sobie później sprawdzić kolejne liczby, do, dojść do takiej, do, którą, do której potrafisz rozłożyć sobie sam.